Szanowny Panie Przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, Szanowny Panie Marszałku, Panie Przewodniczący wraz z grupą radnych wojewódzkich, Szanowni Panowie Burmistrzowie, Wójtowie, koleżanki i koledzy samorządowcy, Panowie Prezesi, Panie i Panowie Dyrektorzy, wielce szanowni, drodzy, mili Państwo, z serca płynący grzecznościowy zwrot powitalny kieruję do wszystkich uczestników rozpoczynającego się Krynickiego Forum, jak Pani już wcześniej przekazała, pod hasłem głównym wzrost i odbudowa. Cieszy nas bardzo to, że znów możemy się spotkać, aby porozmawiać o problemach i doświadczeniach Polski, Europy i świata, o dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości politycznej, gospodarczej, społecznej, a także o tym, jak rozwiązywać nawarstwiające się problemy. A tych problemów, szanowni Państwo, gołym okiem widać jest bardzo dużo. Co tylko opuściła nas ta ostra, twarda pandemia, aczkolwiek koronawirus ciągle porusza się wśród nas i nie wiadomo, w każdej chwili jakaś kolejna mutacja może nas zaskoczyć, to jednak pewien trudny okres kryzysowy minął. No ale niedługo trzeba było czekać. Pojawił się 24 luty i ten bezprecedensowy atak Federacji Rosyjskiej na niepodległe państwo ukraińskie. Zresztą pan prezes Jan Kożuch przed chwilą poinformował również o tym, co usłyszeliśmy przed rozpoczęciem, że właśnie w tej chwili trwają bombardowania Lwowa. A Lwów, jak wszyscy wiemy, jest naprawdę bardzo blisko. Szanowni Państwo, szczerze też chciałbym odnieść się do tego, w jakim miejscu jesteśmy jako ci, którzy inicjują to duże wydarzenie, które odbywało się przecież blisko 30 razy w Krynicy i ma swoją markę w tej chwili. To wydarzenie jest realizowane w Karpaczu. Życzymy jak najlepiej. Natomiast my staramy się, aby Krynica nie utraciła tej marki. Nie jest łatwo, nie jest dużo sprzyjających okoliczności, wręcz odwrotnie, są trudności i w tej sferze zewnętrznej, ale i też w tych różnych okolicznościach wewnętrznych, bo przecież ich nie jest mało. Ale my konsekwentnie wraz z organizatorem będziemy starać się tę markę budować i Państwa zapraszać. Więc już w tej chwili bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za przyjęcie zaproszenia i za obecność na otwarciu. Jeżeli jesteśmy przy podziękowaniach, to pragnę też bardzo gorąco podziękować rektorom małopolskich uczelni wchodzących w skład Rady Naukowej do spraw strategicznych kierunków rozwoju Małopolski. Ponad półtora roku podpisaliśmy jako pierwszy samorząd w Polsce wielostronne porozumienia o współpracy ze wszystkimi rektorami uczelni wyższych w Małopolsce, a oni z kolei utworzyli radę, o której przed chwilą powiedziałem. Właśnie ta rada uczestniczyła w budowaniu programu, opiniując ten program, można powiedzieć, na każdym etapie. Dlatego też bardzo serdecznie panom rektorom za tą wspólną pracę dzisiaj dziękuję. Cieszy nas również to, że województwo małopolskie jest partnerem głównym, tytularnym tego wydarzenia, które, mam taką nadzieję, będzie także znakomicie służyło wzmocnieniu wizerunku Małopolski i Krynicy Zdroju jako miejsc poważnej, różnorodnej debaty o problemach i wezwaniach, jakie stawiają przed nami dzisiejsze czasy. Moi drodzy, świat zawsze potrzebował dialogu i wymiany poglądów. Dzisiaj jednak wszyscy jesteśmy świadomi, że ta potrzeba stała się jeszcze silniejsza. Dlatego też wierzę, że Krynica Forum szybciej czy później, ale na trwale wpisze się w kalendarz ważnych, inspirujących spotkań, poszukujących koniecznych rozwiązań, przed którymi stoi obecnie Polska, Europa i cały świat.
Czym bardziej skomplikowana jest sytuacja w każdym obszarze naszego życia, tym bardziej trzeba poszukiwać niestereotypowych rozwiązań. I wszystkich panelistów, którzy będą brali udział w ponad 100 panelach, zachęcam właśnie do tego, aby poszukiwać w dyskusji rozwiązań, które by można było później zamienić na rekomendacje dla różnych obszarów naszego życia, które pozwolą na rozwiązywanie tych trudnych spraw, przed którymi nie tylko Małopolska, ale przecież przede wszystkim nasz kraj. Moi drodzy, niech pobyt w Krynicy Zdroju będzie dla Państwa także okazją do lepszego poznania naszego regionu i samej Krynicy, która teraz jesienią, myślę, że o tym powie pan burmistrz, jest szczególnie malownicza, a jej liczne atrakcje turystyczne i kulturalne czekają na Państwa. Mógłbym o Krynicy długo mówić, ale odebrałbym temat główny panu burmistrzowi. Mam nadzieję, że pan burmistrz będzie zachęcał Państwa do skorzystania z tych wszystkich walorów, które niewątpliwie perła polskich uzdrowisk posiada. No cóż, witam w Krynicy Zdroju, witam Państwa w Małopolsce. Dziękuję bardzo.